To są wiadomości Radia Szczecin.
Pół tysiąca młodych ludzi, między innymi z Meksyku, Brazylii, Belgii, Danii, Niemiec, Francji, Irlandii czy Izraela wspólnie modli się i poznaje Szczecin oraz region. Razem z nimi ich rówieśnicy z Pomorza Zachodniego. Choć w Zachodniopomorskiem są od środy, a niektórzy od początku tygodnia, to dziś odbyło się ich oficjalne powitanie i rozpoczęcie dni w diecezji. To czas poprzedzający wspólny wyjazd na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa.
To są wiadomości Radia Szczecin.
Regionalne smaki zagościły w okolicy szczecińskiej katedry. Ruszył ósmy jarmark Jakubowy. W tegorocznej edycji imprezy bierze udział ponad trzystu wystawców z Polski i zagranicy. Pierwsi już się rozstawili. Oprócz tradycyjnych serów, miodów czy wędlin na stoiskach można znaleźć między innymi rękodzieło. Podczas jarmarku na scenie zagrają zespoły ludowe, ale także tacy artyści jak chociażby Alicja Majewska czy grupa Jackpot. Impreza potrwa do niedzieli.
Więcej na radio szczecin kropka p l.
Udało jej się przetrwać pogo pod sceną i trzy dni festiwalu. Wiewiórka z przystanku Woodstock trafiła pod opiekę Szczecińskiej Fundacji na Rzecz Zwierząt Dzika Ostoja. Na imię ma Roki od słowa rock, które najlepiej oddaje klimat festiwalu. Zwierzę jest młode, ma około dwóch tygodni. Znalazł je jeden z sympatyków fundacji. Po tym jak osłabiona wiewiórka trafiła do ambulansu pogotowia weterynaryjnego, została przewieziona do Gorzowa Wielkopolskiego. Tam została przekazana pod skrzydła Dzikiej Ostoi. Za dwa tygodnie Roki zamieszka razem z innymi wiewiórkami, którymi opiekuje się Dzika Ostoja. Za półtora miesiąca wiewiórka wróci na wolność.
Pogoda w Radiu Szczecin.
Na termometrach w regionie od dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu stopni, ciśnienie umiarkowane i stabilne. Przed nami ciepłe i słoneczne popołudnie i ciepły wieczór. Słupki rtęci spadną do dwudziestej drugiej kreski, ale jutro znów podskoczą do dwudziestej siódmej.
Na dobry koniec dnia Radio Szczecin na wieczór.
Państwo Islamskie znowu atakuje, tym razem w spokojnej Bawarii. Organizacja terrorystyczna przyznała się, że atak w pociągu w Niemczech przeprowadził islamski bojownik. Napastnik został zastrzelony przez policję. Jak na to wydarzenie zareagowały niemieckie media? Czy wśród mieszkańców Berlina lub Düsseldorfu spada poczucie bezpieczeństwa? Jak sytuacja w Niemczech i Francji wpływa na polskie bezpieczeństwo przed Światowymi Dniami Młodzieży?
W domu, w pracy, w samochodzie.
Radio Szczecin.